Cześć, dzisiaj na tapetę trafia wał Yamahy skutera śnieżnego CS 340. Wał ten wykorzystywany jest przez pana Stefana w motolotni. Także rozpoczynam rozbiórkę tego wału. Muszę go pomierzyć, tu już jak widzicie zaznaczyłem. Teraz kwestia <clears throat> pomierzenia wału. No muszę rozebrać i będą zamawiane części, nowe łożyska, skrajne łożyska już ściągnąłem. Także no, zabieram się do demontażu. Szerokości wału mierzymy. Tutaj mamy 51, 92, 95, 51, 95. Na drugiej końcówce od tej strony 51, 97, 95 to samo jest. Także muszę rozebrać i w środku szerokość wału wewnątrz między już tym 56, 05, 56 to jest coś w tym rodzaju, także zabieram się za rozbiórkę. Okay. Zakładamy blachę, sprawdzić muszę, które będą pasowały. Są węższe, nie wiem, czy te będą pasowały, za szerokie. Muszę wziąć starszego typu. O, tu jest druga. Podkładki. Wał można rozebrać. Muszę poszukać odpowiedniego bolca, żeby można było wycisnąć. O, jest. Pierwsze rozebrane. Podkładka. Tak to wygląda. Druga strona teraz. O, druga strona też wyleciała. No i teraz trzeba rozebrać, rozdusić środek. Jest tu na takim śmiesznym wielowypuście. Nie wiem, czy go widać. O, tutaj o. Trzeba to rozebrać.
To się rozeszło. Z tej strony zostało łożysko. Tu został uszczelniacz. W odpowiednią stronę musi być założony. To mam wszystko zaznaczone. W tej chwili muszę ściągnąć łożyska i będzie trzeba na amerykańskich stronach poszukać części do tego, bo niestety w Europie są niedostępne. Pokażę dalej, jak już będę miał te części. No, witam ponownie po jakimś czasie, to miesiąc, półtora minął. <laughs> Dotarły do mnie nowe części, to są korbowody. Są korbowody, to już jedno łożysko z rozpędu zdążyłem nacisnąć, zapomniałem, <laughs> że mam film kręcić, ale na ten drugi jeszcze jest luzem. Muszę w tej chwili pozakładać łożyska na przeciwwagi te środkowe. Jak pozakładam te łożyska, muszę założyć też nowy pierścień uszczelniający labiryntowy na środek. No i będę to składał, także teraz jeszcze założenie. Mamy nowe łożysko założone. Ten pierścień uszczelniający przychodzi w ten sposób. O, tak dokładnie od długiej końcówki. No i teraz trzeba złożyć 180 stopni. Tutaj są wielowypusty, także to nie jest jakiś wielki problem. O!
56 z 11, a to jest niewłaściwa, dobrze. 56. I możemy teraz składać dalej. Jeszcze muszę powkładać, powciskać czopy korbowe tutaj w przeciwwagi. Poskładać najpierw jedną połówkę, później drugą. Także już to robimy. Pierścień dystansowy, żeby nie przecisnąć za daleko. O, raz. Teraz drugi czop drugim łożyskiem. Mam wciśnięte. Muszę teraz pozakładać korbowody i złożyć to wszystko dalej. No i teraz składamy. O, jeszcze tutaj, sorry, to założenie mam. Od tego zaczynamy. Zaczynamy dlatego, że jak będę centrował ten wał, tu jest czop, ta przeciwwaga jest wciśnięta w środek, który jest na stałe w drugiej przeciwwadze, dlatego jak zaczniemy od tej strony składać i go złożę, to łatwiej będzie wycentrować. Ta strona już jest sztywna wtedy, tu się nie może wiele zmienić, także po wycentrowaniu, jak założę drugą przeciwwagę z tej strony, no to będzie centrowanie dużo łatwiejsze.
W częściowym wciśnięciu trzeba sprawdzić, czy linie się zgadzają mniej więcej. Tu się zgadza. No jak przyłożę, teraz tutaj brakuje, trzeba przestawić. Mój ulubiony przedmiot w warsztacie, miedziany młotek, zastępuje wszystkie błędy. Poprawia, przepraszam, nie zastępuje, tylko poprawia. Także sprawdzamy szerokość wału, to było 51,95, jeszcze jest 4 dziesiątki do wciśnięcia. 52,03 wychodzi. Jeszcze ciut, ciut, jak to się mówi. 51,96. Także o setkę aż tak bardzo nie chodzi, może być. Teraz będę centrował tą połówkę wału z tym środkiem. Jak ustawię to, to mogę się zabrać za drugą stronę, założenie drugiej strony i wycentrowanie. Pokażę Wam później już samo wycentrowanie wału. Wycentrowałem tą pierwszą część wału. Tu niestety musi być na kle wewnętrznym, bo zniszczony jest nakiełek, twardy materiał, nie będę poprawiał, bo gra nie warta świeczki. Lepiej to zrobić w ten sposób, bo tu jest w tej chwili druga część, ale to się doprostuje, jak już będzie w całości. Dobra, będę składał drugą część. Dobra, zakładamy drugą połówkę wału. Mamy przeciwwagę z wciśniętym czopem. Przetarcie.
Sprawdzę sobie ustawienie na kreskach. Praktycznie idealnie. Można wciskać dalej. <clears throat> 51,95. Wszystko się zgadza. Teraz zajmę się centrowaniem dalej i pokażę Wam, jak zostało wycentrowane, na ile to się udało. Możecie mi wierzyć albo nie, ale po założeniu na centrownik wygląda to w ten sposób. Tu na tej wysokości. Tu prawie bicia nie ma. Niewielkie. A nie dotknąłem go jeszcze młotkiem z tej drugiej strony. No, wniosek jest taki, że tu muszę rozgiąć albo w tą stronę przesunąć, także muszę odłożyć telefon, pokażę Wam już finałowe wycentrowanie. Myślałem, że ten wał będzie łatwiejszy do wycentrowania. Okazuje się, że nie do końca. Tu jest bicie w granicach 3 setek na tej końcówce. Teraz tutaj druga strona. Też jest setka. Teraz jeszcze środek. Teraz ten środek tutaj. Tu wychodzi, że jest bicie też 3 setki w tym samym miejscu, w którym jest po lewej stronie. Także <clears throat> w momencie, kiedy założone będą te łożyska z tutaj i wał trafi do karteru, wszystko musi się ustawić i myślę, że będzie śmigać. Także da pan radę, panie Arnoldzie, złożyć to, a pan, który jest jego właścicielem tego wału, będzie mógł spokojnie polatać. Do miłego.